Bagi i Magda Tarnowska znów razem. Potwierdzili doniesienia, nie ma mowy o plotkach. W mediach społecznościowych Polsatu właśnie przekazano radosne wieści. Z takiego obrotu spraw z pewnością zadowoleni będą zwłaszcza wszyscy fani Mikołaja Bagiego Bagińskiego i Magdy Tarnowskiej. To właśnie ten duet zachwycił widzów Tańca z Gwiazdami i teraz ponownie zatańczy podczas sylwestrowej mocy przebojów. Para numer dziewięć znów razem. A jednak to nie były plotki. Bagi i Magda Tarnowska znów razem. Koniec roku zbliża się wielkimi krokami. Miłośnicy dobrej zabawy z pewnością rozpoczęli już odliczanie do sylwestrowej mocy przebojów Polsatu, ponieważ w tym roku na toruńskiej scenie pojawią się prawdziwe gwiazdy. Teraz stacja oficjalnie ogłosiła, że dołączą do nich kolejne znane nazwiska. Okazuje się, że uwielbiana para numer dziewięć z jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami wraca na parkiet. Płyną radosne wieści w sprawie Magdy Tarnowskiej i Mikołaja Bagińskiego. Para numer dziewięć po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zatańczy dla Was na sylwestrowej mocy przebojów. Nie możecie tego przegapić, bądźcie z nami już trzydziestej pierwszej dwanaście o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć ogłoszono w mediach społecznościowych stacji Polsat. Bagi oficjalnie ogłosił w sprawie Magdy Tarnowskiej. Ludzie nie kryją zachwytu. Radosne doniesienia Mikołaj Bagi Bagiński i Magda Tarnowska potwierdzili także podczas piątkowej wizyty w studiu Halo tu Polsat. W rozmowie z Olą Filipek i Olkiem Sikorą influencer przyznał wprost. Słuchajcie, oficjalnie dostaliśmy zaproszenie już jakiś czas temu i tak rozkminialiśmy, rozkminialiśmy i finalnie uznaliśmy, że super będzie wystąpić Sylwestrze w Polsacie w Toruniu. Magda Tarnowska szybko uzupełniła. Oczywiście będziemy tańczyć, do przepięknej piosenki, po czym zwróciła się bezpośrednio do swojego tanecznego przyjaciela, to ty możesz powiedzieć, bo twoja mama jest w tej piosence zakochana. Bagi nie trzymał długo widzów w niepewności i od razu zdradził, że mowa tu o słynnym utworze Urszuli, Dmuchawce, Latawce Wiatr.